Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Kazik Kaszebe. Dzisiaj znajdujemy się już na polu. Chciałbym spróbować jakąś wstępną uprawę tego pola tutaj, bo chcę to lekko zruszyć po to, aby te wszystkie takie resztki pożniwe powschodziły, aby mógł potem cokolwiek z tym zacząć, bo jest w planach mała co nieco rekultywacja tego oto pola, rekultywacja może nie, ale e, zasilenie wapna gleby oraz, jakby to powiedzieć, może jakiś poplon jeszcze będę rzucić, chcę, ale żeby pierwszy moment leciutko to zruszyć po to, aby to wszystko już jakieś tam procesy gnilne ruszyły oraz wschod-, powschodowe takie jakieś te resztki powschodziły. Wziąłem oto mój kultywator i ciągniczek. Zobaczymy, czy sobie da radę. Jestem ciekaw. Myślę, że powinno dać radę. Ustawię go sobie dosłownie na tam, nie wiem, na te dwa trzy centymetry, po to, aby leciutko wzruszyć to. Nie chcę męczyć tej maszyny, bo to jest troszkę za duży sprzęt jak na ten ciągnik. A mam tylko taki sprzęt. Na razie muszę sobie radzić tym, co mam. Myślę, że będzie co oglądać, a więc ja się biorę do roboty. No i zobaczmy, czy to pójdzie, bo sam jestem ciekaw, więc oglądajcie dalej. No i dobra. Zobaczymy. Opuszczamy sprzęcior. O, na szóstce nie ruszy. Będzie dobrze? No i zobaczcie, elegancko. I o to mi chodzi. Delikatnie on się ani nie męczy. Zapas mocy jest. Kurczę, może by go jeszcze troszkę głębiej wpuścił. Ale sobie idealnie radzi z tym. Kurczę, nie spodziewałem się tego. Zobaczcie, i co tu wiele chcieć od tego? A mówią, że badziewie. A nawet i trzydziestka daje radę. Spokojnie. Nie wiem, czy tego bardziej nie wpuści, żeby coś tam jeszcze było więcej widać. Ale naprawdę ja wam powiem, nie wiem czemu, ale idzie, no rewelacja. Kurde. Lekkim gazem się ustawię. O. Czego chcieć więcej, no. On się w ogóle nie męczy. A to już wystarczy. Naprawdę, wtedy mogę jeszcze raz przejechać. Nie spodziewałem się tego, naprawdę się nie spodziewałem. Wszystko zrobię lekko ze skosa, po to, aby, że, żeby jak najbardziej to wymieszać. I cia. I jedziemy dalej. No super, no. Ja wam powiem, jestem zaskoczony.
Ale jak się mój morda cieszy. Wy co nie spodziewacie? Jaka dla mnie to jest radość, że mój sprzęt daje radę sobie z takim oto sprzętem. No, coś pięknego. Nie spodziewałem się tego w żaden sposób. Tylko wiecie co? Brakuje tutaj jednego biegu pomiędzy czwórką a piątką, bo to jest jednak troszkę wolno. A byłoby fajnie, jakby to chociaż ten jeden kilometr na godzinę szybciej szło. Aj, zeszło mi. Ale to się przejedzie. No kurde, rewelacja. Ale pięknie. Dobra, ja tu trochę popracuję i odezwę się później. E, autopilot! Zobaczcie, sam jechał. Kurde. Patrzcie, wszystko zrobił, ja tymczasem piłem sobie wodę, a autopilot sam robi, zobaczcie. Ale zapomniał opuścić. Nie, tak całkiem serio to zapomniałem tam tą zapadkę do ręcznego zaciągnąć. No jak widzicie, ten kawałek już pękł. Zrobiłem go, ale to była masakra. Widzieliście na poprzednich filmach zbieranie słomy oraz skoszenia, że tutaj taki odcinek, gdzie w zeszłym roku żyto było, yy, strasznie puścił się powój. A moim zdaniem jest takie, bo było dwa razy wykonywany oprysk na chwasty. No i to nic nie pomogło, a z tego względu, że bynajmniej to jest takie moje zdanie, że była za mała obsada roślin i ten e, perz miał możliwość się, nie perz, to jak wiadomo, perzu, e, ten powój miał możliwość się rozrastania, on się po prostu siał, nie wiem skąd się siał, no i urósł. Tu gdzie było takie lepsze zboże, praktycznie go w ogóle nie było, a tam gdzie była taka rzadzizna, no było sam perz, znaczy perz, co ja mam z tym perzem, sam powój. Zrobiłem tutaj, tak wszystko przejechałem ładnie, go zerwałem, zostawiłem co prawda takie kubki, ale za parę dni będę siał poplon oraz jeszcze raz będę to teraz w drugą stronę jechał, na krzyż będę to jechał, żeby to jak najbardziej wyrównać i rozciągnąć. To te kubki będą przeschnięte oraz i wtedy fajnie rozciągnę, nie będzie z nimi żadnego problemu, a to będzie dodatkowa próchnica. Jak sami wiecie, cały czas walczę o tą próchnicę. Eee, po to, aby było jej jak najwięcej, dlatego chcę, aby to zeschło i wtedy ją przywalę, na to będzie poplon i powinno być ok. Ja tu jeszcze wyczyszczę te tu. A, ja cię nie mogę.
Tu sam powój powojenny. A co tu jest? Tu jakiś pierścień czy coś, jakieś ogniwo. E tam. A tak sami widzicie, jak to jak to idzie. Całkiem fajnie. O. Jakieś dwie godziny ten, te dwa hektary robiłem. No nie było to jakiś rewelacyjny czas, ale powiem wam tak. Nie muszę nikogo prosić o jakiś ciągnik czy cokolwiek. Zrobiłem to sam własnym sprzętem i mnie to bardzo satysfakcjonuje. Dlatego wszystko robię sam i jestem happy. Happy, happy, happy. Dobra, ja dla was nagram parę ujęć, więc teraz sobie poglądajcie fajne ujęcia.
Ja już zakończyłem pracę, już to jest ostatni przejazd tutaj na tym kraju. Zobaczcie, tak to wygląda, się prezentuje całkiem bardzo ładnie. No ja to się takiego efektu w ogóle nie spodziewałem. Zobacz, tu jest czarno. Tu jest jeden raz przejechane. Tutaj na tych krajach, wrociach jest tutaj nieraz podwójnie przejechane i zobaczcie, jak to jest wymieszane. I powiedzcie, czy to czemu coś brakuje? Mi się wydaje, że ani trochę. Tam mi się trochę pchało, to wiecie sami, już to prędzej mówiłem, co się z tym działo, ale jeszcze raz będzie to przejechane, jak będzie posiany poplon. Wszystko jeszcze będzie raz objechane. Tutaj tak samo całe pole, wszystko zrobione. O, ale kurczę, to zajęło mi jakieś, nie wiem. O. To całe pole zajęło mi jakieś, nie wiem, pięć godzin. Czyli jakąś godzina na hektar. Jestem ciekaw tylko, ile paliwa spaliłem. Miałem prawie pełen zbiornik, tam nie wiem, może trzy litry brakowało do pełnego, bo tyle co zatankowałem do pełna, tylko byłem prasować słomę i zwieść ją, to ile tam mogło wyjść? dwa trzy litry. Zaraz zobaczymy. Kurde, ani pół zbiornika nie, nie wyszło, widzicie? Nie wiem, czy będzie widać. Ani pół zbiornika, czyli jeśli piętnaście litrów spaliłem, piętnaście litrów, pewnie trochę więcej, może szesnaście, na pięć hektarów, szesnaście, piętnaście, pięć, no to jest trzy, trzy i pół litra na hektar gdzieś. Czyli myślę, że rewelacyjny wynik, osiągając taki efekt. No, czyli całkiem fajnie. Tak więc widzicie, u mnie już praca dobiegła końca. Mogliście nieco, co nieco zobaczyć, ale też ja wam powiem, że nie spodziewałem się, że ten mój ciapeczek jeszcze da radę z takim oto sprzętem. Jak widzieliście prędzej na tych ujęciach, nie puszczę ani dymu, no tylko dopiero po przygazówce trochę tego czarnego dymu. Znaczy ten silnik jest no w bardzo dobrej kondycji. trzymetrowy agregat ciąga i to tylko aż fiura. No nie jest za głęboko, ale tutaj taka głębokość pracy ogólnie wystarczy, bo nie jest to żadna ziemia gliniasta, ani żadna tej cięższa ziemia, więc na tej ziemi to wystarczy, aby tylko lekko przemieszać. Pług resztę zrobi, jeszcze raz będzie przemieszane. Dobra, ja już będę tu zakończył, z wami się żegnał, więc do następnego odcinka. Cześć!